Dobry, z tej strony Breciu i chcę coś pokazać. Coś takiego niebywałego, uwaga. A więc, co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Czemu tu jest widno? Czemu tu jest kurwa widno? Jeszcze kurwa siedem na mo mokre, ja dole. To miało być kurwa ciemno, tak? Na moim filmiku była informacja uwierzytelniona w ogóle, że ma być kurwa dzisiaj ciemno, a jest kurwa jasno jak wieje. A więc kończę serię, bo to w ogóle było głupie i zaczynam nową dwadzieścia sześć przepowiedni na rok ten, co jest teraz. Wieje w piździec, ale jest jasno, miało być ciemno. Miała ziemia wlecieć w dupę, nie wleciała. A więc... Cześć!